Hi gorgeous! Zapraszam Cię na powakacyjny glowup, czyli takie powakacyjne odgruzowanie. I co będziemy sobie dzisiaj robić, to na pewno włosy, skórę, do tego będzie jeszcze henna brwi, no i na pewno będą paznokcie, a w sumie to paznokcie już mamy. Jest to to, z czym wylądowałam finalnie, czyli takie bardzo schludne, bardzo jasne paznokcie. Dodatkowo mam taką, można powiedzieć, małą muszelkę. Bardzo mi się ona podoba, bo dzięki temu nie tylko jest to taki zwykły pyłek glazed, bardzo błyszczący, ale też jakiś akcent dodatkowy. Także są schludne, ładne, czyste i przede wszystkim wyglądają na bardzo zadbane. Ja staram się bardzo zwracać uwagę na zadbane ręce, także dlatego też cieszę się z tej zmiany. No i co będziemy jeszcze dzisiaj robić? Na pewno będę korzystała z płatków pod oczy, na pewno będę korzystała z maseczki. Płatki myślę, że znacie. Chyba większość z Was zna. Przeważnie można je zauważyć w Rossmannie, gdzieś tam na różnych półkach się one znajdują w okolicy płatków i maseczek. Myślę, że one są bardzo popularne, są prawie w każdym Rossmannie, przynajmniej ja je widzę prawie w każdym Rossmannie. Są naprawdę fajne, dobrze nawilżają, niwelują opuchliznę, także mnie wystarczają w zupełności. Co do tego jeszcze mam, to maseczka. Maseczka z Garniera, taka właśnie. Jeśli chodzi o tę maseczkę, ja ją mam akurat z Niemiec, od teściowej, aczkolwiek w Polsce wydaje mi się, że już ją widziałam albo widziałam bardzo podobną. Na pewno Garnier ma fajne maseczki z takimi bombami hialuronowymi, takimi jak ta właśnie. Także ja pozostaję tej maseczce też od jakiegoś czasu wierna, nie zmieniam jej, jest naprawdę ok. I co my tu jeszcze mamy, to na pewno Refectocil. Myślę, że większość ludzi go już gdzieś tam kojarzy. Pewnie Wy też będziecie kojarzyć, jak tak na niego patrzę, to już chyba wielokrotnie widziałam w wielu miejscach Refectocil, także jest to coś, co w sumie towarzyszy mi od przynajmniej czterech lat. Nie zmieniam go, dla mnie kolor ten zero trzy jest bardzo fajny, to jest naturalny brąz, on do blondów nadaje się super, tylko że trzeba z nim uważać. Ja nieraz nie uważałam, no i skończyłam z czarnymi brwiami, ale faktycznie trzeba go długo przetrzymać, żeby tak skończyć. Niemniej jednak mam nadzieję, że nie spotka mnie to dzisiaj. Także mamy ten Refectocil. Co jeszcze takiego? To na pewno Toner. Toner do włosów z Milkshake'a. Myślę, że dużo ludzi kojarzy Milkshake'a. Ja mam akurat w kolorze pudrowym. Też już stosowałam go uprzednio, nie jest to dla mnie nowość, nie jest to pierwszy raz. Do tej pory sprawdzał mi się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że teraz też mnie nie zawiedzie i te już lekko żółte włosy przestaną być żółte. I co takiego jeszcze mam tu w zanadrzu, to na pewno peeling. Peeling taki o, z owieczkami. Wiem, że wygląda dosyć specyficznie przez te owieczki, ale nie bez kozery one tam są. I wiem, że to, co powiem, pewnie będzie lekko dziwne, ale ja też byłam źle nastawiona początkowo. Ja ten peeling poznałam w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jak poszłam do szkoły makijażu tutaj we Wrocławiu, ponieważ wykładowczynie go bardzo mocno dla klientek polecały. No i ja się skusiłam oczywiście, zakupiłam go. O cóż chodzi z tymi owieczkami? To jest peeling z łożyskiem owcy. Tak, wiem. Ale cóż, działa naprawdę bardzo dobrze, dlatego ja pozostaję mu też wierna od tego dwa tysiące dziewiętnastego roku. On naprawdę nie tak dużo kosztuje, nawet teraz chyba około pięćdziesiąt złotych wydaje mi się. Co do jego działania, działa super. Peelinguje bardzo dobrze, jest to naprawdę świetny peeling, który działa sprawnie. Przede wszystkim skóra nie jest w żaden sposób podrażniona, zaczerwieniona, także tutaj na wielki plus. Jedyny minus, jaki ja widzę, no to niestety jest jego ściąganie, czyli tak naprawdę to jest ta kwestia pozostałości, jakiej mamy na buzi, ponieważ to troszkę trwa. Niestety samą wodą nie jesteśmy w stanie tych pozostałości tak w stu procentach, można powiedzieć, ściągnąć od razu. Trzeba poświęcić chwilkę dłużej, no ale efekt wynagradza, przynajmniej w moim odczuciu, także będziemy mieć jeszcze dodatkowo ten peeling. No i myślę, że to chyba wszystko, chyba że coś jeszcze tam dojdzie po drodze. Niemniej to są główne elementy naszego glow-upu dzisiejszego. Ja w takim razie zmykam przede wszystkim na mycie włosów, aby zrobić jako pierwsze tonowanie, no a potem następne kroki. Także widzimy się już po myciu włosów. Ja już jestem z powrotem. Tak jak widać, mam już umyte, rozczesane włosy. No i teraz będę nakładać toner. Zobaczymy, jak to wszystko nam tu wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze <laughs> i że te włosy będą troszkę lepiej wyglądały i będą w lepszej kondycji niż po morzu obecnie i po ogromnym słońcu, bo troszkę a wyschły, a b zżółkły. No i będę sobie nakładać mój czepek.
Mój czepek w kokardki, który bardzo lubię do tego, także mój czepek zaraz wyląduje na głowie, ale na sam początek toner. Ja go nakładam, szczerze mówiąc, bez rękawiczek, choć jest on, jak widać, dość gęsty. O, myślę, że teraz będzie widać nawet lepiej. Jest on dość gęsty i fioletowy. Jednak nie pofarbował mi nigdy rąk, także mam nadzieję, że nie zrobi tego i tym razem. I możecie się pewnie zastanawiać, dlaczego nagrywam zupełnie bez makijażu, bo większość ludzi jednak nawet do takich czynności jak, jak glowup i tonowanie włosów czy robienie henny nagrywa w częściowym makijażu. Ja nie nagrywam w ogóle w makijażu, ponieważ nie maluję się na co dzień i no taka jest prawda, nie <laughs> będę nikogo tutaj oszukiwać. Prawie w ogóle się nie maluję, bo no nie mam takiej potrzeby, poza tym nie ukrywam, że jest to trochę strata czasu dla mnie, bo pracuję tylko online i pracuję z domu, także ja z domu wychodzę stosunkowo rzadko albo na krótko, na przykład na jakieś zakupy, czy do lekarza, czy na paznokcie. Wtedy jeszcze czasem korzystam z tej okazji wymalowania się na przykład, ale nie zawsze, szczerze mówiąc, ponieważ jak mam dosyć sporo zajęć i właśnie ten moment wyjścia na paznokcie na przykład, czy wyjście do lekarza, czy wyjście na zakupy jest dość krótki, to szczerze mówiąc nie chce mi się, nie opłaca mi się malować. Także tak to wygląda na co dzień. Jeśli chodzi o makijaż i taką naturalność, to w sumie przyszło mi to z czasem. W tej chwili już po latach takiej pracy, można powiedzieć, bo już pracuję o, prawie dziewięć lat, jeśli chodzi o bycie, można powiedzieć, trenerem języka angielskiego, to szczerze mówiąc dopiero po latach przestałam się malować. Jeszcze dobre kilka lat temu traciłam bardzo dużo czasu na malowanie, na fryzurę, a tak szczerze mówiąc nie zmieniało to wiele w moim dniu. Obecnie czuję się dobrze <laughs> tak jak teraz, czyli bez makijażu. Wiadomo, że w makijażu człowiek czuje się mimo wszystko czasem trochę pewniej, czasem trochę lepiej, trochę wygodniej, a czasem po prostu czuje się bardziej wyjątkowo, no bo nie nakłada go codziennie, czyli ten moment nakładania jest w jakiś tam sposób wyjątkowy. No ale tak jak widzicie, ja prezentuję się na ten moment tak, co nie znaczy oczywiście, że nigdy tego makijażu tutaj mieć nie będę. Ale myślę, że to też taka fajna odmiana dla filmików właśnie z makijażem, czy dla filmików, gdzie panie są w stu procentach przygotowane już do wyjścia, przygotowując się do wyjścia, bo tego typu filmy zaczęły mnie w pewnym momencie trochę irytować, Choć wiem, że, że mają makijaż, że są już przygotowane, to mimo wszystko gdzieś tam złościło mnie to troszkę. Poza tym chyba w tych czasach troszkę takiej sztuczności, można powiedzieć, i dużych ingerencji kosmetycznych, miło jest czasem zobaczyć, że ktoś nie przejmuje się aż tak bardzo i że ktoś po prostu wygląda tak samo tu, jak i w rzeczywistości. Także mam nadzieję, że też to tak odbieracie i że czasem taki powiew tego, co rzeczywiste i tego, co naturalne, jest też okej. No bo nawet jak ostatnio sobie tak przypomnę, inna sprawa, film, który oglądałam na Netflixie, dosyć nowy, myślę, że dużo osób pewnie go też oglądało. On nazywa się bodajże Family Affair. On jest komedią? Myślę, że to taka komedia, nie komedia, zależy. Ale jest chyba sklasyfikowany jako taka zwykła komedia. I kto w tym filmie gra, to na pewno Zac Efron, Jaime King, o ile dobrze pamiętam, no i oczywiście Nicole Kidman. I jeśli chodzi o ten film, nie mam nic do takich Netflixowych komedii. Chyba my wszyscy wiemy, że Netflixowe komedie to nie są najlepsze komedie, ale już jak włączamy, no to wiemy, z czym się to je. Ale y, byłam przerażona w pewnym sensie, jak zobaczyłam Zaca Efrona i obok Nicole Kidman. Między nimi jest dosyć spora różnica wieku. Myślę, że około dwudziestu lat, on jest po trzydziestce, gdzieś trzydzieści pięć sześć, a myślę, że ona jest gdzieś po pięćdziesiątce. Tak, tak sądzę, nie sprawdzałam tego, także nie chcę tutaj nikogo kłamać. A szczerze mówiąc, wyglądali trochę przerażająco, jak takie woskowe lalki. Także nie ukrywam, że troszkę mnie to przeraziło, bo bardzo lubię Nicole Kidman, ale w pewnym momencie w niektórych scenach nie do końca ją poznałam. No a Zac Efron tym bardziej. <laughs> Także trochę sądzę, że już się nam to opatrzyło. Myślę, mówiąc nam oczywiście, mówię, że opatrzyło się to mnie i ludziom, którzy również komentują w internecie, przynajmniej po komentarzach tak wnioskuję, że część ludzi już, już ma trochę dość takiego wyglądu. Wyglądu, który nie jest naturalny, tylko uzyskany poprzez medycynę estetyczną, albo wyglądu, który jest właśnie wspomagany różnymi zabiegami, makijażem, fryzurą, doczepami i różnymi innymi możliwościami, jakie obecnie mamy.
Także myślę, że stąd ten pomysł, żeby nagrywać właśnie tak. Co nie znaczy oczywiście, że jestem przeciwna medycynie estetycznej czy operacjom plastycznym. Nie, nie jestem, ale do momentu, jak to wygląda naprawdę dość naturalnie i jeżeli nie jest to przesadzone, to myślę, że tak i, i myślę, że sama jak najbardziej, jeśli miałabym taką potrzebę, to jak najbardziej bym skorzystała, ale do takiego momentu, kiedy sądzę, że jest to naturalne i że już nie dzieje się za dużo w moim wyglądzie. Także to taka dodatkowa dygresja. No i w sumie powiedzenie co i jak i dlaczego właśnie tak tu przed Wami siedzę. No a teraz jestem już po tonerze, myślę, że wszystko dobrze wczesałam. Pozostało mi nałożyć czepek i wrócić do Was za chwilkę, właśnie już w czepku, na resztę glow upu, dlatego że muszę oczywiście wymyć ręce, są trochę brudne, także widzimy się za chwilę. Jestem z powrotem. No i teraz wracamy na hennę. Czepek już jest, także elegancko. Przed henną zabezpieczyłam oczywiście tę przestrzeń tutaj pod brwią i nad brwią kremem. To może być jakikolwiek krem, może być nawet bardziej tłusty, tym lepiej, bo ta henna się wtedy nie przeniesie na skórę. Zabezpieczyłam akurat cetafilem, to mam zawsze pod ręką, bo cetafil u mnie jest zawsze w domu. Także ja już tutaj mam rozrobioną hennę, no, w taki właśnie sposób. No i mam dodatkowo jeszcze patyczki kosmetyczne i zwilżone płatki kosmetyczne, jakby coś poszło nie tak. No i oczywiście do wytarcia za chwilkę, za kilka minut. Także zaczynamy z moim standardowym lusterkiem z Glam Shopu, to jest jeszcze z edycji Mandala, także ho, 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 kilka lat wstecz. Ale działa dalej, bardzo dobrze się sprawuje, maluję się czasem do niego, czasem służy mi właśnie do tego typu zabiegów, także dzisiaj posłuży mi do henny. No to zaczynamy. No i to chyba by było na tyle, dlatego że ym, ja to robię dosyć niedbale. Wiem, że mam nałożony krem i że raczej nic nie powinno się takiego złego zdarzyć. Także jedyne, co robię jeszcze ewentualnie, to po prostu moczę sobie w wodzie taki właśnie patyczek kosmetyczny. No i w tym wypadku lekko przeczyszczam od dołu, od góry, dając od razu kształt, plus minus.
Pamiętajcie, że nawet jakby coś poszło nie tak, to to się i tak za chwilę zmyje po kilku myciach twarzy. Także to nie jest na zawsze, to nie makijaż permanentny, na szczęście. A mniej więcej o tak. Potem sobie dokładam ewentualnie w miejscach, gdzie zabrałam zbyt dużo produktu. O. No i tak będę zostawiała na jakieś kilka minut, mniej więcej do pięciu max, żeby nie były za ciemne i za chwilkę, za te kilka minut, no zobaczycie, jaki będzie ten efekt końcowy. Dodatkowo jeszcze powiem, że jestem już po peelingu, nie robiłam tego tutaj przy kamerze, bo byłoby to bardzo niewygodne, ze względu na to, że ten peeling nie zmywa się aż tak dobrze, tak jak wspominałam, należy go zmyć kilkukrotnie i w tym momencie takie mycie twarzy tutaj z miską skończyłoby się źle. Ja już to wiem, także zrobiłam to uprzednio, jestem już po peelingu. No i za chwilę po hennie wrócę z efektem. Oczywiście po tym farbowaniu włosków, no i po tym farbowaniu włosków zostaną już nam tylko maseczki na szczęście. No to widzimy się za chwilkę. Wracam już po hennie i myślę, że widzicie, że te włoski są już zdecydowanie ciemniejsze, ale nie są kruczoczarne, także o to mi chodziło. Takie już zostawiam, nic więcej nie potrzebuję na ten moment, tyle w zupełności wystarczy, są po prostu bardziej podkreślone, hennę już sobie odkładam. No i będziemy przechodzić do maseczki i oczywiście płatków pod oczy. Jeśli chodzi o to, co mam na głowie, czyli toner, ja go jeszcze chwilę podtrzymam, tak przynajmniej, żeby był na głowie trzydzieści minut, trzydzieści, no może trzydzieści pięć, choć staram się tego nie przekraczać oczywiście, bo tak też producent nie zaleca. Niemniej jednak jak te włosy już troszkę zżółkły, to wolałabym go podtrzymać dłużej, także idealnie na maseczkę, potem szybko płukam, no i będziemy widzieć efekt końcowy. Nie wiem jednak, czy uda mi się go dograć teraz, dzisiaj, ponieważ będę miała za chwilę zajęcia i bardzo możliwe, że się nie wyrobię, także w najgorszym wypadku ten efekt końcowy dopiero pokażę jutro. Ale nie martwmy się tym, może uda mi się, zobaczymy za chwilkę. No a na ten moment idziemy do płatków. To jest nasz numer jeden. Jeśli chodzi o płatki, to ciekawostka. Ostatnio widziałam taki filmik, nie wiem, to chyba była nawet rolka na Instagramie Agnieszki Janoszki, Dim, i ona pokazywała, jak takie płatki zakładać w inny sposób niż te standardowe sposoby. I szczerze mówiąc, ten sposób bardzo mi się spodobał. On jest bardzo dobry na rozświetlenie przede wszystkim kącika, ponieważ te płatki nie lądują w ten sposób, ani nie lądują w sposób o taki, odwrotny, tylko lądują typowo w kącik. Mniej więcej Tak o. Aby ten kącik rozświetlić jak najmocniej i aby on nie był zbyt zapuchnięty. Także powiem szczerze, że to działa. Byłam sceptycznie nastawiona, bo myślałam, że pewnie nie będzie to robiło większej różnicy, ale powiem szczerze, że w moim odczuciu, jak sobie dałam płatki w jedną stronę i w drugą stronę i to porównałam, tak jak Agnieszka, to dawało radę, naprawdę. Także ja przy tych płatkach zostanę właśnie położonych w ten sposób. Idę sobie już do maseczki, no i kładę maseczkę na płatki. Nigdy nie na odwrót, bo to się nie będzie trzymało. A jeśli chodzi o maseczkę, to cóż, zawsze mam problem z tymi maseczkami, ponieważ one są bardzo duże, a ja mam bardzo drobną twarz. I niestety, co tutaj następuje, to maska, w której ja się po prostu topię. Ja normalnie w niej mogę pływać. Także zobaczmy, czy uda mi się tym razem z jak najmniejszymi nacięciami, ale już wiem, że nacięcie będę musiała zrobić tutaj standardowo, żeby mi się to wszystko na nosie trzymało. Także biorę zwykłe nożyczki, robię ciach, nacięcie tutaj w okolicy nosa. No i będę ją robiła na zakładkę. Myślę, że zaraz zobaczycie, o co chodzi. O, myślę, że teraz to dobrze widać. No i jak widać, ta maska jest naprawdę dla mnie duża, zakładek jest sporo. Trochę źle się w niej mówi i dzięki temu, że mam nożyczki, zrobię sobie też nacięcie o tu i tu. No i gotowe. I co? Widzimy się w takim razie z efektem końcowym. No patrzcie, wracam jeszcze tylko po maseczkach, ale patrzcie, jaka skóra jest piękna, jak ona się błyszczy, jak ona jest gładka i jędrna. Naprawdę ten hialuron ratuje życie. I ta maseczka już nieraz mi tak życie uratowała, także polecam sobie zrobić taki rytuał pielęgnacyjny. Ja naprawdę się cieszę, że to zrobiłam, że mam już też ładne brwi, wreszcie takie mocno widoczne. No i niestety nie zdążę zrobić włosów, musiałabym je teraz wysuszyć i ułożyć, a mam piętnaście minut do zajęć, także zdążę je tylko umyć szybko, ale oczywiście zamelduję się już z całym pakietem, czyli z całym efektem końcowym, jak już dojdą włosy, także pewnie dogram to jutro, jak włosy będą już ładne, ułożone i będą prezentować się elegancko. Może nawet uda mi się umalować, ponieważ mam też jutro spotkanie.
Także jest duża szansa, że jak już się dogram w tych włosach, to nawet będę w makijażu. Zobaczymy, jak mi to wszystko wyjdzie. Na teraz mega polecam zrobić sobie taki rytuał pielęgnacyjny co jakiś czas, a szczególnie po wyjeździe wakacyjnym, bo wtedy człowiek czuje się taki wypielęgnowany i taki zadbany i taki nowonarodzony. Także naprawdę polecam, a teraz odmeldowuję się, idę szybko zmyć włosy i idę na zajęcia. Widzimy się już z efektem końcowym. Tak już wyglądam po całościowym glow-upie. Tak jak widać, włosy się ochłodziły troszkę. Mam nadzieję, że to widać. Tak stoję właśnie w balkonie, w przejściu, żebyście widzieli mniej więcej, jak one wyglądają w tej chwili. Ich kondycja jest zdecydowanie lepsza. Kolor oczywiście. Także skóra i brwi zdecydowanie. Czuję się też lepiej, jak po każdym glow-upie. Także wyglądam tak właśnie w tej odsłonie, już z makijażem i ubrana, bo czekam właśnie na gości, którzy przyjdą, myślę tak za dziesięć piętnaście minut. Także miałam jeszcze chwilkę, żeby to dograć. Jest już ten kolejny dzień oczywiście. No i jak widzicie, wygląda to całościowo tak. Także mm, jestem już po wszystkich zabiegach. Taki jest efekt. Mam nadzieję, że się on podoba. Mi zdecydowanie się on podoba. Także w takiej odsłonie myślę, że się już żegnamy.